Siemanko, widzowie, z tej strony Michoth. Dzisiaj wam pokażę, jak zagrać w Teardowna z przyjacielem, bo tu macie nawet, że dodali Early Access, wczesny dostęp, no to wam pokażę, jak w niego zagrać. Jedna rzecz, którą musicie zrobić, to wejść, kliknąć tutaj, jak tu na przykład jestem, to w Teardowna, to w Teardownie tutaj zarządzaj, tutaj właściwości, beta i po prostu z tego przełączycie na to, na experimental, jak tu, po prostu potem odpalacie, aktualizujecie Teardowna i wchodzicie tutaj do Teardowna, dołączacie, odpalacie Teardowna i wybieracie multiplayer. Tutaj macie publiczne sekcje. Po prostu tworzycie. Public to osoby, tutaj będzie się im wyświetlało. Jak weźmiecie prywat, to jedynie znajomi mogą. Ja wezmę prywatną i na dwie osoby. Wybieracie sobie z kolegą, czy chcecie kampanię, czy custom game. Ja na przykład wezmę teraz na przykład to. Tutaj macie wszystkie mapy podstawowe. Od tego nie wiem. Co to nie, na tym nie grałem. Więc ten. I możecie mieć subskrypcję. No i to są subskrypcje, tylko jak coś, tu nie będą wszystkie wasze mapy, tylko mapy, które są multiplayer. To jest multiplayer, to. A możecie sobie popobierać rzeczy różne. A to jest z tym. Tutaj będziecie mogli okradać bank. No i potem przechodzicie next. Tutaj wybieracie bronie, które też muszą być multiplayer i global. No i po prostu zaznaczacie, że chcecie. No i potem klikacie next. Tutaj żadnego custom meczu nie ma. Czyli nie będziecie mieli na przykład okradnięcie banku, takie bla bla bla. Takie ciekawsze. No i klikacie start. Respicie się. Powinien z wami się tu zrespić przyjaciel. No i macie swoją mapę. Macie piękną mapę, możecie robić tutaj, co chcecie. Tylko że jeśli nie macie, musicie pobrać różne bronie. No i to wszystko. Co, jeśli będziecie chcieli kampanię, żebym przeszedł na filmie z Teardowna, to piszcie, a się z wami żegnam. Nara.